Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
dwanaście lat, dwanaście lat temu takie, takie zaczę, no, takie zaczęło się komplikacje.
No to później to wyszło.
Przesunęli granicę o sześć metrów.
Jak ktoś ten zmarł, ten właściciel tego, no to już tego, jak moja żona zmarła, to bo za rok moja żona zmarła, to już oni, te chłopaki, wtedy już mieli mnie.
Kiedy oni tam wybudowali sobie garaże, nie? Bo tam miał być zakład i
Naprawczy.
No tak,
naprawczy i na granicy stał. I to tam kazali mu to rozebrać, bo było to niezgodne. No, no na lewo było po
tak,
Pokażmy może ten budynek,
prostu.
no,
od którego to się zaczęło tak naprawdę.
O ten domek chodzi, nie? O, o to, o to.
To tutaj. I kiedyś, rozumiem, co pan Kazimierz yy, doszedł do tego, że to należy zburzyć.
Nie, nie, pan Kazimierz nie, tylko, tylko była tutaj ktoś pod tego, to inspekcja nadzoru budowlanego kazali to zlikwidować.
Nie. Kazali to zlikwidować.
Ale że ten sąsiad były, znał się bardzo dobrze z geodetą, przesunęli granicę o sześć metrów, także na dom weszło i stodołę, nie? I stąd się to wzięło. I tam później dalej idzie, teraz są, bo to są dwie działki teraz. Tam jest ta działka, co, co ta, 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 ta młoda ma, nie? Ta córka, a tutaj właśnie ten zięć tej, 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 nie?
Ale to, że oni te działki zmienili, przesunęli o sześć metrów, przez lata nikt tego nie wychwycił, tak?
Nie, nikt nie wychwycił, tylko oni do, na, na, na tych mapach zobaczyli teraz, nie?
Nikt tego nie ruszał.
Że, że są działki zmienione.
Ale oni to wprowadzili do map geodezyjnych w starostwie.
Tak, tak. Teraz jest y, findel zrobiony i w Człuchowie mówią, że tego nie można odwołać, bo to bo mapy
Nie, no bo jest wprowadzone w mapie już. No.
Ale ktoś kiedyś mógł się temu sprzeciwić?
wprowadzone, koniec.
Były jakieś pisma, coś przychodziło?
Nie, nic, nic,
nie,
Nic?
nic. Dopiero mówię, że jak tego, jak przyszło, jak oni pieniądze chcieli.
Jak oni zażądali tutaj właśnie tych, sąsiad e, zażądał od Kazika Gracy e, dwadzieścia tysięcy i powiedział, że tam właśnie te, te, te mapki są teraz nowe mapki i tej mapki on się trzyma, że po środku mieszkania idzie i zażądał od Kazika dwadzieścia tysięcy. No i Kazik się nie zgodził, więc on jego, Kazika Gracę, oddał do sądu.
Szwagier wynajął tego geodetę Fischera. Nie? No i Fischer y, wszystkie, wszystkie granice,
To, to znaczy nie, nie Kazik wynajął, a gmina go wynajęła
no, no gmina,
no gmina, no, no,
i to z gminy były...
no ale, ale, ale najpierw przez tego, przez Kazika, nie było, nie? Że, że myśmy tam z nim zaczęli i gmina go wynajęła,
Tak.
No i, i co zrobił ten geodeta?
No i geodeta stwierdził, że to nie może być tych nowych.
no, czy, że, że są sfałszowane te, nie?
Sposób, tak,
Czyli na korzyść pana zeznał ten geodeta.
Tak, tak, tak.
tak, na moją korzyść.
O, teraz jeszcze jest jedna sprawa, bo gdyby to było takie, te granice były na początku, to przecież szwagier Dostał, przecież ma budynek odebrany, wszystkie były mapy, że jest <laughs> zrobiona na
Zgodnie, że przecież...
To się zgadzało.
swoim, że wszystko się zgadzało, wszystko dziennik budowy, odebrana, odebrana, budynek odebrany.
Dziennik budowy, to wszystko i tutaj mamy te to wszystkie rzeczy.
To z jakiej racji on się teraz przesunął się, bo sam się przesunął, nie?
Tysięcy. Tak do mnie powiedziała, że ona żąda dwadzieścia tysięcy, to będzie przywrócenie z powrotem do starych działek.
Tak.